Zapraszam Ciebie na medytację dla pierwszej czakry. Na początek zaśpiewaj ze mną mantrę Ong Namo Gurudev Namo. Weź głęboki wdech. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Om Namo Gurudev Namo. Weź głęboki wdech i kilka sekund wstrzymaj powietrze, aktywując Mulabandha. Wciągnij brzuch, wydech, zrelaksuj. Zlokalizuj pierwszą czakrę. Możesz położyć dłoń pod spojenie łonowe, tak by poczuć właśnie energię pierwszej czakry. I twoje dłonie w mudrę, tak aby lewa dłoń była w prawej, na wysokości pierwszej czakry. Wyobraź sobie kulę w kolorze czerwonym, która znajduje się na wysokości pierwszej czakry. Tam, gdzie jest kość ogonowa, mięśnie dna miednicy. Energia pierwszej czakry ma kolor czerwony. Poczuj jej źródło. I poczuj, jak energia przechodzi przez całe twoje ciało. I powiedz do swojej pierwszej czakry: chcę się tobą zaopiekować. To jest ten moment, kiedy jesteś ważna. Poczuj uziemienie, połączenie z Matką Ziemią. Poczuj, że energia pierwszej czakry jest ładowana energią Ziemi, a ty czujesz stabilność i ugruntowanie. Twoja pierwsza czakra jest silna, pełna dobrej energii, która sprawia, że czujesz się bezpiecznie i spełniasz wszystkie swoje potrzeby. Twoje potrzeby są ważne.
Energia pierwszej czakry daje ci fundament w życiu. Poczuj to połączenie z światem fizycznym. Jestem tu i teraz i mam wszystko, co potrzebuję, aby czuć się bezpiecznie. Czuję się bezpiecznie. Czuję grunt pod nogami. Czuję stabilność i równowagę. Moje potrzeby są ważne. Czuję się bezpiecznie. Energia pierwszej czakry jest wolna i płynie przez całe twoje ciało. Sprawia, że czujesz tą energię nawet w swojej aurze. Poczuj energię pierwszej czakry, siłę, równowagę, bezpieczeństwo. I weź głęboki wdech i wydech. Połóż dłonie na sercu i zaśpiewaj ze mną mantrę Sat Nam, Sat Nam.